Rozdział dziewiąty. Spotkanie z dyrektorem Cygańskim, podejrzani Litwini, Kowalik w Olsztynie, Komenda Wojewódzka Policji i nadkomisarz Suświłło. Na czyją pomoc możemy liczyć? Szatniarz w muzeum wskazał mi drogę na pierwsze piętro i zaanonsował telefonicznie sekretarce dyrektora, który akurat miał chwilę wolnego czasu. Tak trafiłem do gabinetu Janusza Cygańskiego, dyrektora Muzeum Warmii i Mazur. Zostałem przyjęty uprzejmie, ale chłodno. To, że pracuję w Ministerstwie Kultury i Sztuki, wcale nie ociepliło atmosfery. Cygański, szczupły, szpakowaty mężczyzna o przenikliwych oczach, spoglądał na mnie uważnie, jakby chciał wysądować, co też tu mnie przyniosło. Poczułem się nieswojo, jakbym zakradł się nieproszony na czyjś prywatny teren. Nie wiedząc, co robić, powołałem się na pana Tomasza i pracę pod jego kierownictwem. Dopiero wtedy smagła twarz Cygańskiego rozjaśniła się. Ależ tak, znał pana Tomasza. Spotykał się z nim na wielu konferencjach i sympozjach. Słyszał o jego przygodach i podziwiał za skuteczność działania. Tak więc nie po raz pierwszy zresztą imię pana Tomasza otworzyło mi drogę do ludzkiego serca. Co pana, ucznia tak sławetnego mistrza, dyrektor spojrzał na mnie spod oka, sprowadza do Olsztyna? Czyżbyśmy mieli spodziewać się odkrycia nowych skarbów? Uśmiechnął się. Choć odpowiedziałem uśmiechem, to przecząco pokręciłem głową. Dostrzegłem, że mięśnie Cygańskiego napięły się pod nienagannie skrojonym garniturem. Mimo to spytał spokojnie i uprzejmie. Kawa czy herbata? A może coś zimnego? Herbata, jeśli można. Odczekałem, aż stosowne dyspozycje zostaną wydane sekretarce, zapatrzony w zieleń wiekowych drzew za oknami narożnego gabinetu i dopiero wtedy odpowiedziałem dyrektorowi, siląc się na uśmiech. Sprowadza mnie do grodu nad Łyną troska o powierzone pańskiej pieczy zbiory. Szczególnie chodzi tu o wystawę sztuki sakralnej. Dyrektor bawił się w zamyśleniu linijką. Tak, na wystawie jest wiele bardzo cennych przedmiotów, które mogłyby skusić włamywaczy. Ale niech pan nie obawia się o nasze zbiory. Są dobrze chronione. Ikony, mruknąłem. Cygański żachnął się. Widać sprawa zuchwałej kradzieży zbioru ikon przechowywanych w Muzeum Warmii i Mazur pomimo upływu czasu została niezabliźnioną raną na dyrektorskim sercu. Od tego czasu unowocześniliśmy nasz system alarmowy oraz częściowo wymieniliśmy na lepszy. Tu dyrektor poderwał się z fotela. A panu skąd wiadomo o groźbie kradzieży, która zawisła nad wystawą? Powoli łyknąłem herbaty. Otóż doprowadziły mnie do niej floreny. Cygański z ulgą machnął ręką i opadł z powrotem na fotel. A, jeśli to floreny, zalewo, już myślałem, że to dawno skończona sprawa. Znów łyknąłem herbaty.
Może sprawa jest już nieaktualna w sensie poszukiwań skarbu. Ma jednak wiele i to nader aktualnych aspektów. Co więc pan radzi? Dyrektor z trudem zachowywał spokój. Zawiadomić policję? Właśnie wybieram się na komendę, odpowiedziałem dyrektorowi. Uśmiechnął się, aż pojaśniało zastawione antykami wnętrze gabinetu. Tak, niech i policja przyłączy się do naszej pracy i naszych zmartwień. Ale cóż to, wydaje się pan wątpić w pomoc policji? Ostatecznie to jej święty obowiązek. Obruszyłem się. Ależ skąd? Wysoko cenię pracę policji. Wolałbym tylko móc przedstawić jej więcej faktów, a nie tylko same, tak jak tu panu, przypuszczenia. Ale ja panu uwierzyłem. Skłoniłem głowę. I za to jestem panu dyrektorowi wdzięczny. Ale czy policja mi uwierzy, to już inna sprawa. Mnie wystarczy i tych przypuszczeń, by uważać sprawę za nader ważną. Jeszcze dzisiaj wezwę fachowca z Warszawy, niech jak najszybciej przyjedzie i sprawdzi aparaturę alarmową naszego zamku. Fachowiec z Warszawy, wzywany przez Cygańskiego i spec, dla którego pieniądze zbiera Baziak. Źle by było, gdyby okazało się, że to jedna i ta sama osoba. Podzieliłem się swymi złymi myślami z Cygańskim. Zasępił się. Wie pan, to może wyglądać na prawdopodobne. Facet jako specjalista poważnej firmy zakłada w różnych miejscach, gdzie go wyślą, aparaturę alarmową, a potem wchodzi tam jak do swojego domu, doskonale orientuje się bowiem, gdzie i jak wyłączyć aparaturę antywłamaniową. I nikt go nie podejrzewa, dodałem. Może jeszcze wzywa się go jako eksperta, gdy włamanie jest rozszyfrowywane przez policję. Popatrzyliśmy na siebie z dyrektorem i wybuchnęliśmy śmiechem. Niewesołem, niewesołem, ale zawsze. Pokręciłem głową. Nie, to byłby prawie nieprawdopodobny zbieg okoliczności. Dyrektor uderzył linijką w biurko. A jeśli, na wszelki wypadek, dzwoniąc do Warszawy, poproszę, by przysłano tutaj naprawdę sprawdzonego pracownika. Na niewiele się to przyda. Jeśli to jest aż tak wielki spec, jak mówi o nim Baziak, nie tak łatwo będzie go wykryć. A więc? Cóż, niech go tam sprawdzą w Warszawie. Ale przydałoby się, by także rzuciła na niego okiem policja. I warszawska, i może wasza, olsztyńska. Odstawiłem filiżankę i wstałem od stolika. W każdym razie, gdy tylko dowiem się czegoś nowego w tej sprawie, natychmiast dam panu dyrektorowi znać. Cygański uścisnął podaną mu rękę. Będę panu szczerze zobowiązany. Pożegnałem się z dyrektorem i wyszedłem na dziedziniec zamku, gdzie na ławce czekali już na mnie Łukasz i Andrzej. I co, i co? Pytali zaniepokojeni. Dyrektor muzeum został przeze mnie zawiadomiony, odpowiedziałem. Zresztą i bez mojego ostrzeżenia zrobił już wszystko, co było w jego mocy, by wystawa, tak jak i reszta zbiorów muzealnych, otrzymała odpowiednią ochronę. Ba, na czas trwania wystawy środki ostrożności podwojono. Uspokojeni chłopcy pogrążyli się w zachwycie nad wystawą, co uzmysłowiło mi, że sam jej jeszcze nie widziałem.
Poczekajcie tu na mnie. Dlaczego? Spytał Andrzej. Pójdę do muzeum i obejrzę wystawę. Przy okazji podziwiania piękna jej eksponatów może wpadnę na pomysł, którędy to do zamku ma zamiar dostać się Baziak i spółka. Idziemy z panem, poderwali się z ławki chłopcy. Nie co dzień zdarza się nam zobaczyć coś tak pięknego. Zawróciliśmy do muzeum. W salach kopernikowskich, gdzie rozmieszczono eksponaty wystawy, nie dostrzegłem niczego podejrzanego, oprócz tego, że jak w każdym muzeum, włamywacze, o ile uporaliby się z aparaturą alarmową i strażnikami, mieli kilka możliwości dotarcia do skarbów. Gdzie spojrzeć, złoto i drogie kamienie. Monstrancje, kielichy mszalne, pateny, trybularze, mszały w drogocennych oprawach, ornaty i szaty liturgiczne. Nic dziwnego, że wystawa kusiła włamywaczy. Może nawet nie tylko tych z Zalewa. Zgromadzono tu tak wiele sakralnych drogocenności z różnych wieków tysiąclecia chrześcijaństwa na polskich ziemiach. Były jedynym pozostałym, często anonimowym, śladem po ich twórcach. Świątynie, dla których je wykonano, czas i wojny niejednokrotnie obróciły w ruinę, a one trwały ad maiorem Dei gloriam, na większą chwałę Boga. Rozejrzałem się wśród zwiedzających. Moją uwagę zwrócili dwaj jasnowłosi młodzi mężczyźni, bardziej, jak mi się wydawało, zainteresowani oknami niż wyłożonymi w gablotach eksponatami. Ściszonymi głosami wymieniali między sobą jakieś uwagi. Powoli podszedłem w ich stronę. Ku memu rozczarowaniu nic nie mogłem zrozumieć z ich rozmowy. Po jakiemu oni mówią? Szeptem zapytał Andrzej. Po litewsku, odpowiedziałem również szeptem. Mężczyźni, jakby spłoszeni naszym widokiem, wyszli szybko z sali. Ej, chłopaki, przywołałem moją dwójkę. Nie mylić z dwójką od Baziaka. Idźcie za tymi dwoma. Obaj? Łukasz wyraźnie nie chciał rozstawać się z wystawą. Pstryknąłem go w ucho. Obaj, bo tamci mogą się rozdzielić. Jakby wsiadali do jakiegoś samochodu, czy też dwóch, to zapiszcie ich numery. Andrzej wzruszył ramionami. Nie mamy czym pisać. To zapamiętajcie. Ale... Żadne ale. Biegiem. Tamci już wychodzą z muzeum. Po obejrzeniu wszystkich eksponatów wyszedłem z muzeum i usiadłem na ławce pod wiekową lipą, zadając sobie pytanie, dlaczego to podejrzewam tamtych dwóch i co może mi dać znajomość numeru ich samochodu w czasach, gdy o fałszywy numer rejestracyjny jest bodajże łatwiej niż autentyczny. Zresztą równie dobrze Litwini mogli przyjść do zamku pieszo. Poza tym, co to za podejrzenie, że rozglądali się po salach i oknach? Ostatecznie każdy ma prawo patrzeć tam, gdzie ma ochotę. Może akurat podziwiali architekturę zamku? A ty byś już ich widział za kratkami, mruknąłem niezbyt zadowolony z siebie. Wrócili moi wysłańcy, również z ponurymi minami. Łukasz relacjonował. Tamte dwa blondasy wsiadły do Łady na litewskich numerach rejestracyjnych i spokojnie odjechały. Proszę, to numer rejestracyjny tego samochodu, podał mi kartkę. Jednak mieliście czym pisać, nie mogłem powstrzymać się od drobnej uszczypliwości. Pożyczyłem kartkę i ołówek od jakiejś wycieczki, spokojnie odparł Łukasz. Ale wątpię, czy na coś się panu ten numer przyda.
I ja wątpię, odpowiedziałem, ale kartkę starannie złożyłem i schowałem do portfela. Nigdy nic nie wiadomo, może się jeszcze przydać. Przez chwilę myślałem nawet, czy nie powiedzieć Cygańskiemu o podejrzanych gościach z Litwy, ale postanowiłem zmilczeć. Trudno, żeby dyrektor muzeum sprawdzał numery każdego samochodu, który podjedzie pod zamek. To już sprawa policji, moja i moich przyjaciół. Uśmiechnąłem się w duchu. Tylko jak będę aż w zalewie czuwał nad bezpieczeństwem wystawy? Owszem, przed szajką Baziaka jako tako mogę ją chronić, ale przed każdym, komu zamarzy się włamanie do zamku, nie ma mowy. I co pan planuje teraz? Spytał po chwili milczenia Andrzej. Przeciągnąłem się na niezbyt wygodnej ławce. Teraz planuję małą przejażdżkę do wojewódzkiej komendy policji. Mam nadzieję, że tam nas pan zabierze, mruknął Łukasz. Nie damy się spławić jak przed rozmową z dyrektorem muzeum. Andrzej nadął się. Jesteśmy świadkami, bardzo ważnymi świadkami. Wstałem z ławki. Już dobrze, ważniacy. Idziemy do Rosynanta. A potem razem na policję? Nie ruszył się ze swego miejsca Łukasz. Zaśmiałem się. No oczywiście, że razem. Słowo? Słowo. Zatrzymaliśmy się przed pasami na skrzyżowaniu pod ratuszem, gdy nagle Łukasz szarpnął mnie za rękaw. Kowalik! Gdzie? Tam, właśnie schodzi z pasów na chodnik. Idzie w stronę ratusza. Ech, porozmawiałbym z nim chwilę. Uderzyłem ręką w kierownicę. A tu nie ma gdzie zaparkować. Andrzej ożywił się. Za ratuszem jest parking. Trzeba tylko zrobić małą rundkę wokół tego szacownego budynku. Serio, na ratuszowy jest parking. A w tym czasie Kowalik, powątpiewałem. Chłopaki wzruszyli ramionami. Jeśli głupi Jasio idzie w inną stronę, to trudno, ale jeśli w ulicę pierwszego maja, to będzie miał go pan jak na widelcu. Z lekka nadwyrężając przepisy drogowe, okrążyliśmy ratusz i zaparkowaliśmy Rosynanta na wysypanym żwirem placyku, szumnie nazwanym parkingiem strzeżonym. No i gdzie Kowalik? Spytałem ze złością. Nie ma co się pieklić, odparł z flegmą Łukasz. Tam idzie. A, rzeczywiście, jest. No to zostańcie w wozie. W Rosynancie wybuchła burza. Żadnego zostawania, krzyczał Łukasz. A dane słowo? Wtórował mu Andrzej. Zatkałem dłońmi uszy. Spoko, spoko. Kowalik to nie komenda, więc dane przeze mnie słowo nie liczy się. To po pierwsze. Po drugie, Kowalik na targu w Zalewie wziął mnie za policjanta i chciałbym go w tym mniemaniu utwierdzić. Jakby zobaczył mnie z wami, nici z mego udawania. Rozumiecie? Na szczęście zrozumieli i mogłem już bez przeszkód pobiec śladem Kowalika, który tymczasem dotarł do przystanku autobusowego pod pomnikiem Stefana Jaracza. Dogoniłem go i położyłem rękę na ramieniu. A dokąd to wędrujecie, Kowalik? Ten obejrzał się na mnie, kurcząc ze strachu. Pamiętając o jego talencie do ucieczek, mocniej zacisnąłem palce. Poznajecie mnie, Kowalik?
A tak, tak, panie władzo, gorliwie pokiwał głową, która aż się zatrzęsła na chudej szyjce. Ale co do wędrowania, to chyba każdemu wolno chodzić, gdzie mu się żywnie podoba, próbował unieść się honorem. Zacisnąłem jeszcze mocniej palce na jego kościstym ramieniu. Chodzić każdemu wolno, ale handlować monetami, które stanowią własność państwa, to już nie. A wyście, zaryzykowałem, przyjechali do Olsztyna sprzedać kolejną partię florenów ze skarbu odkrytego przez was w zalewie. Głupi Jasio próbował wzruszyć ramionami. Jaki skarb? Te kilka pieniążków, które człowiek grzebiąc na skarpie od czasu do czasu znajdzie? Ile teraz przywieźliście do Olsztyna? E, tam machnął ręką. Wszystkiego dwie sztuki. Macie je tutaj? A nie, panie władzo, sprzedałem. Takiemu jednemu na targu pod Ozosem. Zdarł ze mnie skórę, że lepiej i w sklepach nie potrafią. Dał po osiemdziesiąt złotych. O tu, proszę. Może pan władza zerknął na mnie przymilnie i chytrze. Co wam, Kowalik, podniosłem głos. Nie wiecie, co grozi za próbę przekupienia funkcjonariusza? Głupi Jasio skulił się jeszcze bardziej. To co teraz będzie, panie władzo, ze mną? Na komendę? Nasrożyłem się. No, wasze szczęście, że nie mam dziś czasu zajmować się dłużej takimi płotkami jak wy. Ale opowiedzcie mi, co tam słychać w zalewie. Opowiedzieć? Ja? Kowalik odzyskał rezon. Ależ chętnie, bardzo chętnie. Tuż za rogiem na Mrągowiusza jest piwiarnia. Może by pan władza piwko pozwolił? Ja ci dam piwko, pogroziłem mu palcem. Uważaj, bo wylądujesz na czterdzieści osiem godzin w pace. Tu siadaj, popchnąłem go w kierunku ławki za pomnikiem wielkiego aktora. I opowiadaj. Tylko nie próbuj uciekać, dodałem, widząc, że oczka Kowalika zabłysły. Ależ skąd, panie władzo? Ja miałbym uciekać? No dobrze, powiesz swoje i jesteś wolny. Na razie, znów pogroziłem mu palcem. A co by pan władza chciał wiedzieć? Udałem zastanowienie. Słyszałem, że narobiliście sobie wrogów w zalewie. Niejaki Baziak, Kowalik aż podskoczył na ławce. To pan władza wie? Policja wie wszystko, odparłem z głębokim przekonaniem. Musiałem się odgryźć za swoje, mruknął poważniejąc Kowalik. Czyli podaliście mu fałszywe miejsce wykopywania florenów? Bo o tym, że znacie takie miejsce, świadczy fakt, iż przywieźliście kilka monet dzisiaj do Olsztyna. Kowalik aż złożył dłonie jak do modlitwy. Panie władzo, jak Bozie kocham, nie znam żadnego takiego specjalnego miejsca. Naprawdę grzebię sobie to tu, to tam i czasem się trafi jaki floren. Wtedy, co mnie Baziak obrobił z forsy, jak wracałem z Gdańska, to akurat największy fart miałem. Taki się już nie powtórzy, westchnął ze smutkiem. I to wszystko, co macie mi do powiedzenia, Kowalik? Popatrzyłem na niego groźnie. Co wiecie o młodym Baziaku?
O, młody Baziak! Kowalik podniósł znaczącym ruchem palec w górę. Wy tu w Olsztynie uważajcie na niego i jego ponumerowanych drani. A dlaczego przestrzegasz akurat nas z Olsztyna? Zośka, jedna z dziewczyn, co z baziakowcami czasem baluje, mówiła mi, tylko w sekrecie, panie władzo, że raz Waldek, czyli Trójka, polał im wszystkim po kielichu i powiedział, że to będzie toast za olsztyńskie fanty. Baziak go sklął jak diabli, że gębę po próżnicy rozdziawia i że zaraz mu ją zamknie. Trójka się spietrał, że o rany, ale co powiedział, to powiedział. I to będzie wszystko, co ciekawego mam do powiedzenia, a czego by policja nie wiedziała, mrugnął na mnie chytrze. Wstałem z ławki i wyciągnąłem rękę do Kowalika, który podrywając się, ujął ją z nabożną czcią. No, Kowalik, sprawdzimy wasze doniesienie, powiedziałem najbardziej ponurym głosem, na jaki było mnie stać. Krztusiłem się bowiem ze śmiechu. I módlcie się, żeby nie mijało się z prawdą, bo wtedy pogadamy o waszych florenowych skarbach. A jak się orientujecie, na zdrowie to wam nie wyjdzie. Kowalik uwiesił się mej dłoni. To ja jeszcze, jeszcze coś sobie przypomniałem. To nie będzie źle, że dopiero teraz? Co, panie władzo? Nie, z trudem powstrzymywałem śmiech. Mówcie. No więc, panie władzo, oni czekają na kogoś ważnego z Warszawy. Złoszczą się, że nie przyjeżdża, ale i martwią, bo nie mają forsy na zaliczkę dla niego, czy coś w tym rodzaju. Ale póki jego nie ma, to olsztyńskiego skoku nie zrobią. A to wszystko skąd wiesz? Wymyśliłeś sobie, draniu, żeby zaskarbić łaski policji? Już ja to sprawdzę. Niech no się tylko okaże, że łżesz. Pożałujesz dnia, w którym się narodziłeś. Panie władzo, ja, panie władzo, ja... Bełkotał Kowalik, ściskając moją rękę w spoconych chudych dłoniach. No dobrze już, Kowalik, wierzę wam, oswobodziłem rękę. To znaczy uwierzę, jak mi powiecie, skąd macie te wiadomości o jakimś ważnym dla Baziaka facecie, na którego przyjazd oni czekają, a jednocześnie boją się, że nie będzie ich stać na zapłacenie temu gościowi honorarium. Przecież skok w Olsztynie... Jaki skok? Gadajcie mi tu zaraz. Podniosłem głos do krzyku, aż obejrzeli się przechodzący alejką spacerowicze. Ale ja naprawdę, wystękał Kowalik ze swej udręczonej i przerażonej duszy. Ja naprawdę, panie władzo, nie wiem. Jasne, że nie wiedział. Zgodziłem się, ale jedną jeszcze sprawę musiałem wyjaśnić. Dobrze, wierzę wam, że o skoku nic nie wiecie. Ale skąd ta wiadomość o tym facecie? Pytam po raz drugi i klnę się na mój mundur, tak mogłem się zakląć, bo żadnego munduru nie mam, że po raz ostatni. Kowalik spuścił głowę. Zośka powiedziała. Ta, co baluje z szajką Baziaka? Tak. A co ona tak wam o wszystkim mówi? Córka wasza, czy może przyjaciółka? Kowalik żachnął się. Bratanica, co mi po zmarłym bracie została i u rodziny swej matki się chowa. Aż mi dziwno, że Baziak pozwala jej balować na tych bankietach. Ponownie wstałem z ławki, poderwał się i Kowalik. To co ze mną będzie, pani władzo? Poklepałem go po ramieniu.
No to wędrujcie dalej, Kowalik, do swoich zmartwień w zalewie. Coś mi się wydaje, że niedługo to nie policja was, a wy będziecie szukać jej ochrony. Baziak tak łatwo wam nie przepuści. Kowalik westchnął ciężko i rozłożył ręce. Cóż robić, panie władzo? Nazywają mnie głupim Jasiem, ale nawet głupi Jaś ma swój honor i podarować, jak go ktoś sponiewiera, nie może. Do widzenia panu, ludzki z pana człowiek. Głupio mi się zrobiło na tę nieoczekiwaną pochwałę, udzieloną mnie, podszywającemu się pod policjanta. Stałem tak na środku alejki, patrząc za Kowalikiem, który skręcił za róg. Nie taki głupiec z ciebie, głupi Jasiu, mruknąłem. Ale to za mało, żeby robić z ciebie wspólnika w tak poważnej sprawie. Wróciłem do Rosynanta, gdzie oczywiście musiałem zdać sprawę z rozmowy z Kowalikiem. O dziwo, chłopcy też wysoko cenili głupiego Jasia. Gdyby tylko mniej pił, powiedział w zamyśleniu Łukasz. Byliby z niego ludzie, dokończył Andrzej. Zapłaciłem za parking i pojechaliśmy do komendy wojewódzkiej policji. Niech no tylko pan nie zostawi nas przypadkiem w samochodzie, przypomniał Łukasz. Gdyby nie my, siedziałby pan sobie teraz spokojnie w Starych Jabłonkach albo w Warszawie, a Baziak, pouczył mnie Andrzej. Może robiłby podkop pod murem olsztyńskiego zamku, wtrąciłem. Kto go tam wie, kiwnęli zgodnie głowami i wybuchnęli śmiechem, do którego się dołączyłem. Ale do gmachu komendy wojewódzkiej, gdzie najbliższą trasą skierowali mnie moi towarzysze, zgodnie wkroczyliśmy we trójkę. Wylegitymowano nas, po czym szybko i sprawnie skontaktowano z nadkomisarzem Suświłło, czyli oficerem kompetentnym w sprawach podobnych do naszej. Nadkomisarz Suświłło był fizycznym przeciwieństwem komisarza Kmity z Morąga. Niewysokiego wzrostu, z początkami brzuszka i łysiny. Wyrażał się krótko i takich wymagał odpowiedzi na stawiane przez siebie pytania. Gdy tylko dowiedział się, co i skąd nas sprowadza, przeprosił nas na moment i wyszedł z pokoju. Rzeczywiście już po chwili był z powrotem, trzymając w ręku teczkę z aktami. Pan i pańscy młodzi przyjaciele twierdzicie więc, zawiesił głos. Starając się mówić krótko, popędzany bębnieniem palców nadkomisarza o biurko, wyjaśniłem, co twierdzimy. Nadkomisarz zajrzał do akt. To pan poinformował policję morąską o mającym nastąpić napadzie na kantor. Tak, ja, wraz z obecnym tu kolegą. Napadzie na kantor, który nigdy nie nastąpił. Wzrok nadkomisarza daleki był od życzliwości. Ale postanowiłem nie poddawać się tak łatwo. Nie nastąpił. Tłumaczyłem to już policji morąskiej, że stało się tak dlatego, bo jeden z waszych funkcjonariuszy został rozpoznany przez bandytów tuż przed napadem. Nadkomisarz uśmiechnął się krzywo. Znam całą tę historię, aż po znalezienie samochodu i broni bez odcisków palców, że o przeszukaniu rzekomej meliny nie wspomnę. Ale... Chwileczkę. Nadkomisarz uniósł w górę teczkę z aktami. Teraz przychodzi pan do nas z doniesieniem, że ta sama banda, która miała napaść na kantor, szykuje skok na wystawę sztuki sakralnej.
Niech się pan przyzna. Podpadł panu w czymś ten, jak mu tam, Baziak, czy co? Obruszyłem się. Jako pracownik Ministerstwa Kultury i Sztuki domagam się poważnego traktowania. Na Zamku Olsztyńskim zagrożone są skarby nieoszacowanej wartości historycznej, nie mówiąc już o ich wycenie materialnej. Nadkomisarz poczerwieniał z lekka. Ależ tu nikt inaczej nie traktuje pana, jak tylko poważnie. Przyzna pan jednak. My możemy poświadczyć, że pan Paweł ma rację, poderwał się Łukasz. Nadkomisarz uspokoił go gestem ręki. O właśnie, większość pana relacji opiera się na informacjach zdobytych od pańskich młodych przyjaciół. A chyba nie będzie nic obraźliwego, jeśli zauważę, że w pewnym wieku widzi się prawdę nieco inaczej, niż wygląda ona w rzeczywistości. Zmilczeliśmy tę zniewagę. Tymczasem nadkomisarz kontynuował. Nie uważa pan, że za mało tu faktów, które moglibyśmy sprawdzić? Wątpię, czy znalazłby się prokurator, który zechciałby wnieść oskarżenie na tak kruchej podstawie. No cóż, wypada mi podziękować za wasz trud i troskę o zabytki. Wstał zza biurka. Podnieśliśmy się z krzeseł. Nie mogłem sobie darować. Czyli wypada nam teraz czekać, aż nastąpi włamanie do olsztyńskiego zamku? Nadkomisarz udał uśmiech. Mam nadzieję, że nastąpi ono tak, jak napad na kantor w Morągu, który pan przewidział. Łukasz mruknął coś pod nosem. Nadkomisarz skinął mu teczką z aktami. Bez obaw, młody człowieku. Naprawdę potraktujemy wasze doniesienie poważnie. Z całą powagą, na jaką stać tak pogardzaną w tej chwili przez ciebie policję. Chociaż przyznać musisz, że historia o ponumerowanym gangu brzmi nieco fantastycznie. I co teraz? Zapytał Andrzej, gdy wychodziliśmy z komendy. Wzruszyłem ramionami. Ano nic. Policja swoją drogą, my swoją. Musimy liczyć na siebie, chłopcy. Hurra! Odpowiedział mi zgodny okrzyk. Czy to znaczy, że na policję nie mamy co liczyć? Zatroszczył się Andrzej. Przecież to skandal, zawtórował mu Łukasz. Tam na zamku zagrożone skarby sztuki, a tu policjant ma pretensje, że tylko się słyszało o planach włamywaczy. Nawet gdybyśmy przydźwigali komplet wytrychów, to wydziwiano by, że nie ma na nich wyraźnych odcisków palców. Roześmiałem się. Tak źle z naszą policją nie jest. Wydaje mi się, że nadkomisarz w pełni poważnie, jak sam powiedział, potraktował nasze informacje. Tyle, że w stosunku do nas, jako do cywili, próbował zastosować manewr odstraszania. Manewr czego? Odstraszania? Zdziwili się chłopcy. Po prostu nie chce, żeby cywile plątali mu się pod nogami i przeszkadzali w śledztwie. Ale my będziemy się plątać, Łukasz uchwycił mnie za rękę. I to jeszcze jak, odpowiedziałem ze śmiechem.